Na sam początek krótkie ogłoszenie. Już dawno nie miałem okazji pogadać do Was na żywo, dlatego pora to nadrobić. I zapiszcie sobie w kalendarzu, że we wtorek jedenastego kwietnia, czyli dokładnie za tydzień, robimy sobie live'a. No i mam nadzieję, że mnie nie zawiedziecie i przyjdziecie się ze mną spotkać, nawet wirtualnie. A teraz lecimy z filmem. Zaczynamy misję Serbia, mamy dzisiaj czwartek i właśnie dotarliśmy po raz pierwszy na miejsce, także zobaczymy, co oni tu zmajstrowali. Właściwie to chyba nawet dalej majstrują, bo tu widać, że trasa jest jeszcze w przygotowaniu, aczkolwiek chyba większość otaśmowane, także nie mogę się doczekać.
No, początek trasy albo koniec, trudno powiedzieć, ale przynajmniej na jakimś odcinku będzie e, sporo widać. Coś jak na Podkarpackiej Lidze, nie?
No jak Małopolski albo Podkarpacki las.
No, ale
Chcieliśmy ominąć Langeloisy, dostaliśmy dwudniowe Langeloisy.
<laughs> niezależnie od pogody rower do mycia będzie.
Tylko w Serbii.
Kilometr dwadzieścia i sto dwadzieścia przewyższenia.
Wszedłeś? Nie, nie wszedłeś całej.
Nie, idę dopiero w pod prąd.
Ale tam po tej łące to jest kilometr, nie?
No. Grecja to jednak finezja, co? Tu jest taki hotelik przy trasie i chyba to jest element, który nakręca całą tą imprezę. Ale jakieś to to krótkie. tysiąc osiemset metrów mam.
To zrobiłem.
Bez tych agrawek tu na dole być może, no to ile to? Dwa i pół?
No to chyba, że się gdzieś jedzie jeszcze, tylko jest nieotaśmowane, ale to...
No to, to za krótkie jak dla mnie.
A cały las przeszedłeś? Tam przez potok dwa razy i tak dalej?
No, no. sto dwadzieścia przewyższenia, tysiąc siedemset osiemdziesiąt sześć metrów. Scena balkonowa po serbsku.
Ta, jeszcze szybkie poprawki, to znaczy zmiany opon po ostatnim wyścigu, żeby było tak jak trzeba, czyli na startowe koło idzie szybsza opona, speed na tył, a rejsa przekładam na zapas. Miejmy nadzieję, że się nie przyda.
W lesie wprawdzie taśmy nie ma wcale, natomiast tu nadrobili. Cała łąka jest otaśmowana. Proszę bardzo. I gdzieś tu przebiega trasa short tracka, tylko że mm, nie wiadomo gdzie. Na razie triumfalne wejście z wiadrem.
Jesteśmy właśnie w Serbii, nieopodal Nowego Sadu, około dwadzieścia pięć kilometrów od Nowego Sadu. Ostatni weekend wyścigowy naszego epickiego Eurotripa, z którego większość była w Grecji. No a właśnie w tym tygodniu ścigamy się w Serbii. Mamy trzy wyścigi, jutro w sobotę oraz w niedzielę dwa klasyczne rangi C jeden, także naprawdę nieźle. No i dzisiaj jako bonus jeszcze short track C trzy. I tak naprawdę to miałem dzisiaj nie startować, ale po prostu no nie wytrzymałem. No i startuję jakby, <laughs> także zobaczymy, co się z tego urodzi. Jest pięćdziesiąt minut do startu elity kobiet, czyli do pierwszego wyścigu. Tu w ogóle No właśnie, tutaj <laughs> tak naprawdę nic się prawie że nie dzieje. Szumi tylko tam agregat, jakby tego agregatu nie było, to naprawdę tylko tutaj napędy w rowerze byłoby słychać. Jest taka leniwa atmosfera.
Ale ptaszki są fajne.
Ptaszki za to śpiewają, tak jest.
Strzał w dychę?
No zobaczymy, oby.
Poszli. Dobrze, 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 tak ładnie, ładnie, ładnie. Nie puszczaj, nie puszczaj. Dawaj, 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 dawaj! Albo odskoczysz, albo przegrasz. Ciśnij, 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 ciśnij. Żeby cię potem nie wycykali.
Z początku wszystko szło naprawdę nieźle, szybko przebiłem się do przodu i nawet przez jedno okrążenie prowadziłem całą stawkę, po prostu wolałem tak niż przepychać się z tyłu na łokcie, a tak jak jedziesz pierwszy, to zawsze masz nieco spokoju.
Kółko ma czterdzieści pięć. No, trochę odetchnij.
Potem to wszystko zjechało się w taką dużą grupę, nieco ustabilizowało, no i zaczęło się takie wyprzedzanie co zakręt, także raz jechało się pierwszym, raz jechało się dziesiątym, wszystko jechało w takiej naprawdę ciasnej, sporej grupce, aczkolwiek wciąż czułem się naprawdę spoko i nie miałem problemu, żeby się w tej całej grupie utrzymać.
Trzymaj kontakt, nie pchaj się do przodu. Ale trzymaj czołówkę, trzymaj czołówkę.
Niestety gdzieś pomiędzy tymi dwoma nagraniami zaliczyłem glebę, położyłem się na jednej z tych stu osiemdziesiątek na trawie, po prostu wyjechało mi przednie koło, no i pozamiatane.
Dawaj, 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 masz jeszcze kogo gonić.
Zanim się pozbierałem, zanim wyprostowałem kierownicę, która się skręciła, cała czołówka oczywiście odjechała w siną dal.
Dawaj go, dawaj, dawaj, no.
No a na tak krótkim, dynamicznym wyścigu każdy taki błąd, każde takie potknięcie tak naprawdę oznacza koniec rywalizacji o czołowe pozycje. Mnie pozostała już tylko pogoń, jazda ile dam radę, nadrabianie strat. Wystarczyło jeszcze na przebicie się na dziesiąte miejsce, czyli mniej więcej w połowie stawki, bo startowało nas około dwudziestu.
Trochę dupę wiozą na tobie. Tam wjechał ktoś z ciebie?
Nie, nie, błąd, no.
Ale co się stało?
Chciałem wyprzedzić Włocha i przednie koło mi podcięło na tej nawrotce. No i się położyliśmy.
Obydwaj?
No bo ja byłem z nimi. On też się zahaczył o mnie.
A początek zarąbisty, nie?
Nie no, czuć było, że dobrze jadę.
Potem też no, zanim się wyzbierałem, musiałem sobie poprawić kierę, na szczęście wyprostowała się od strzała. No i sobie tak goniłem. Coś tam dogoniłem. No ale tutaj to po takiej, po jakimkolwiek takim błędzie to, to już jest, nie ma szans.
Nie, nie dogonisz, bo i se...
Za krótka, za szybka trasa, ale przepałka fajna. Zobaczymy jak jutro i pojutrze. No.
A po wyścigu rozjazd. Hmm.
Tak, dzisiaj rozjazd jest bardzo ważny, bo jutro i pojutrze wyścigi, także trzeba coś przekręcić. Przynajmniej te pięć dziesięć minut, żeby troszkę z nogi zeszło. Jeśli chodzi o trasę, to jak już pewnie zauważyliście, no nie jestem jej największym fanem. No i mam ku temu jakby swoje powody, no bo wczoraj widzieliście nagrania z short tracka, więc no to w ogóle był w stu procentach trawnik, co akurat jeśli chodzi o short tracka nie jest dziwne. Natomiast haczyk jest taki, że ten odcinek short trackowy, czyli ta łąka, stanowi mniej więcej połowę długości całej trasy cross country tego głównego. Jest ten fragment w lesie, no i jest ta łąka tak naprawdę i to jest całość. I ten fragment w lesie, delikatnie mówiąc, również nie jest wybitny. Nawet myślałem, że nie będę tego nagrywał, bo nie ma co pokazywać, ale w sumie i tak nie mam co robić, więc pokażę wam chociaż ten fragment po lesie, może wkleję go w tego vloga, a jeżeli ktoś chce zobaczyć całą trasę, to również jest już pewnie wrzucona na YouTube'a, także jak chcecie zobaczyć, jak wyglądają zawody w Serbii, w Andrevlje, no to macie gdzieś, pewnie się tu wyświetli też karta do filmu.
No i ostatnie minuty przed startem.
Um, yeah, it's, it's,
It's, it's a bit... No, znowu to kurwa oczywiście. A i minutę po, dwie minuty, minutę po wystartowała elita kobiet. I tak to wygląda. C jeden łączona z kobietami. Jest ich dziesięć bodajże.
Let him set the pace, let him set the pace.
No to się tam zaraz zacznie rwać na pewno. Bidon?
Dai, stai ottavo, dai, dai. Perderlo, eh, questo, non perderlo, eh.
Żel? Trzymaj koło, Michał, trzymaj. Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, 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 misiu. Dobrze, dziesiąty jesteś. Możesz się, napij się. Dawaj, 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 trzymaj, trzymaj. Swoje, swoje lecisz. Na wysokiej kadencji kręcisz, kręcisz. Dawaj, dawaj, swoje, swoje. Wywal. Swoje jedź cały czas, to go dojdziesz, bo on się szarpie. Dasz radę, to jest dziesiąta pozycja, jest o co walczyć. Proszę bardzo. Brawo, Michał, brawo, brawo, brawo. Niech się szarpie. Równiutko się go szamota strasznie. No to już końcóweczka będzie.
Mate! Occhio, eh.
Jak się jeździ pod górę?
A, orawka po prostu to jest.
A, rawka jest tak finezyjna.
Nie, wcale nie.
To walczyłeś.
No, jedenaste miejsce.
No.
Tak ono. Szybkie mycie maszyny po wyścigu, bo jutro znowu musi być czysta i szybka. Także tutaj cudów nie trzeba, wystarczy dobra szczotka, wiadro z wodą, ale do napędu akurat fajnie mieć na przykład taką pianę z Bike on Waxa, także lokowanie produktu. Kupujcie pianę, słuchajcie, bo do napędu jest naprawdę fajna. A nabyć ją możecie oczywiście w sklepie Trezado ze zniżką z kodem michal topor. Wszystko w opisie filmu, jak zawsze.
No i jest dzień trzeci, ostatni dzień startowy. W sumie jedenasty.
Jeden, jedenasty start w ciągu dwudziestu ośmiu albo dwudziestu dziewięciu dni, bo dokładnie dwudziestego szóstego lutego był pierwszy wyścig mój na Salaminie, a dziś jest dwudziestego szóstego marca i mamy ostatni wyścig w Serbii. Jeszcze dzisiaj była zmiana czasu. Powiem, że to jest chyba pierwszy raz w przeciągu tego miesiąca, kiedy tak trochę czuję, że mi się nie chce, ale to nawet chyba nie jest kwestia ilości tych wyścigów, tylko po prostu trzeci, trzeci dzień jeżdżenie po czymś takim z rzędu, no to naprawdę potrafi człowieka skończyć <laughs> psychicznie, ale ten jeszcze jeden, jeden trzeba wytrzymać, a w kwietniu już będą jakieś normalne wyścigi, miejmy nadzieję.
No to zapitalaj.
No.
I muška trka je krenula osam.
Scenariusz rywalizacji z mojej perspektywy wyglądał w obydwa dni bardzo podobnie, czyli mniej więcej przez pierwsze dwie trzecie okrążenia byłem się w stanie utrzymać za pierwszą prowadzącą grupą. Potem to się dzieliło na dwie mniejsze, jakieś dwa, trzy okrążenia jechaliśmy w drugiej grupce kilkuosobowej, a potem także i to się rozjeżdżało. No i następną część wyścigu już jechałem albo na solo, albo tak jak w sobotę walczyłem jeszcze z jednym kolegą z Włoch. Tą walkę niestety na sam koniec przegrałem, był w końcówce po prostu mocniejszy. W niedzielę tak naprawdę już całą drugą część wyścigu jechałem na solo, kontrolując swoją przewagę nad następnym zawodnikiem i próbując dogonić tego przede mną, ale to wszystko trzymało się tak naprawdę Co do sekundy te różnice były niewielkie.
Kręć sobie równiutko, kręć.
No tak wygląda rywalizacja na takich trasach, gdzie po prostu no, trzeba sobie znaleźć jakieś własne tempo i za bardzo organizmu nie da się oszukać, bo gdy za bardzo przyciśniesz na jednym podjeździe, to zaraz na drugim jesteś dętka i to ci wszystko odbija. Więc tak sobie jechaliśmy w odstępach trzydziestosekundowych aż do końca, aż do mety. Nie były to najbardziej porywające wyścigi w moim życiu, oczywiście również ze względu na trasę, która no zbyt ciekawych nie należała, ale jak to się mówi, każdy miał taką samą, także ja cierpliwie czekam, aż nadejdą te wyścigi, na których po prostu te rundy są ciekawe i mi pasują, a póki co przy okazji trening psychiki i ściganie na czymś, co kompletnie mi nie leży, co wydaje mi się i tak zniosłem nie najgorzej, biorąc pod uwagę, że trzeba było się po tym męczyć przez trzy dni.
Dobry wyścig.
Powiem tak, no jedenaste miejsce dwa razy, czyli takie samo i wczoraj, i dzisiaj, więc jakby stabilnie tam przede mną widać było przetasowania.
Stabilnie.
Widać, że jedni lepiej znieśli tą dwudniówkę, a inni gorzej. No ja dojechałem na takiej samej pozycji, więc e, ważne, że nie było gorzej niż wczoraj, bo w sumie to trzeci dzień ścigania, także, także mogło być różnie. I teraz tak, gdybym zajął takie miejsce przy tej stawce na jakiejś normalnej trasie, no to bym był tak średnio zadowolony, bo wynik jest taki przeciętny. Natomiast jakby biorąc pod uwagę właśnie trasę, na której to się odbywa, to, że ona tak naprawdę obdziera mnie ze wszystkich, absolutnie wszystkich moich najmocniejszych stron, z wszystkich atutów, jakie posiadam, czyli płynności jazdy, techniki i tak dalej, bo na tym jestem w stanie dużo nadrobić w normalnych warunkach. Tutaj jest tylko i wyłącznie jeden parametr, parametr fizyczny, w którym nie jestem aż tak mocny jak chłopaki z czołówki. I tutaj po prostu ile masz pod nogą, takie miejsce zajmujesz i się nie da nic więcej wykombinować, nie da się złapać za kimś i oszczędzić energii, bo tutaj i tak jest pod górę i po prostu i tak trzeba obrać swoje tempo i w ten sposób jechać. Więc mając to na uwadze, to dwa razy jedenaste miejsce jest naprawdę spoko. To je, więc łącznie zdobyłem szesnaście punktów. To jest na pewno więcej niż byłbym w stanie ugrać jadąc do Langelois na jeden dzień, bo tam, tam podejrzewam, że ciężko by w ogóle było zrobić takie samo miejsce nawet w jednym dniu, a tutaj były dwa wyścigi, więc razy dwa. Więc biorąc to pod uwagę, można być yy, zadowolonym. Króciutkie podsumowanie na koniec. Jak widzicie, już z Polski, z mojego własnego pokoju, gdzie wróciłem po pięciu tygodniach nieustannej nieobecności. Także był to trip mojego życia. Ten film wieńczył całą serię właśnie wyścigów, wyjazdów, Najpierw z Grecji, no i na koniec z Serbii. Niektóre osoby pytały, żeby krótko podsumować kraje, w których mieliśmy okazję przebywać i się ścigać, więc Grecja naprawdę przesympatyczna, ciekawy kraj, rzeczywiście da się tam wyczuć taki południowy klimat, ale na przykład ja się zastanawiałem, czy to będzie podobne do Hiszpanii. Nie do końca. Ja bym Grecję określił jako takie skrzyżowanie Hiszpanii z Bałkanami, nieco taka jest uboższa, nieco bardziej dzika, ale w taki właśnie fajny sposób, taki sympatyczny bym powiedział, na przykład autem się jeździ bardzo specyficznie, bo oni mają dosyć luźne podejście do zasad i do takich sztywnych przepisów kodeksu drogowego, ale w taki fajny dla mnie sposób, że rzeczywiście to się wszystko tam dzieje trochę na swoich zasadach, ale generalnie spoko, bez takiego uczucia zagrożenia, przynajmniej dla mnie. Z kolei Serbia wywarła na nas raczej negatywne wrażenie, nie tylko jako wyścig, jako ta impreza, która była zrobiona totalnie na odwal się, tylko po to, żeby skroić te dwieście euro wpisowego za weekend, nie dając nic, ale generalnie kraj jako kraj ja bym określił jako taką Polskę, tylko w każdym aspekcie gorszą, brzydszą, no i po prostu niefajną. To jest taka Polska sprzed piętnastu do dwudziestu lat, coś w tym stylu, ale wiecie, no taka zapuszczona, ludzie też już nie są tacy fajni, jest taka napinka, jest taka nerwowość, szczególnie w tym mieście, także niespecjalnie. Serbii nie polecam, Grecję jak najbardziej i do Grecji chętnie, chętnie jeszcze kiedyś wrócę. Bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie, za kibicowanie, za miłe komentarze, no i oczywiście wszystkim patronom za wspieranie mnie na Patronite. Ja teraz w końcu, mam nadzieję, pobędę nieco w kraju, także wykopię się z moich obowiązków, nadrobię wszystkie zaległości, powysyłam Wam upominki. Także dziękuję wszystkim bardzo za cierpliwość, którą do mnie macie. No i mam nadzieję, że to się wszystko uda ogarnąć, już nad tym powoli pracuję, aczkolwiek nie jest łatwo, bo już w ten weekend zaliczyłem kolejnego tripa z kolei nad morze do Trójmiasta. Skakaliśmy z dachu i inne takie, ale to już będzie w następnym odcinku. A póki co żegnam się z Wami, łapka w górę na koniec. No i pamiętajcie, żeby zajrzeć do opisu filmu, bo jest tam sporo ciekawych rzeczy. Trzymajcie się, cześć!